Cześć! Witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Nasz salon mieści się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon2kolka.pl. Tam jest nasz sklep internetowy i cała nasza oferta. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Przypominam o trwającej promocji Black November, czyli 1000 zł rabatu na wszystkie pojazdy z rocznika 2020. Wystarczy wejść na naszą stronę internetową salon2kolka.pl i po lewej stronie mamy zakładkę Wyprzedaż rocznika 2020. Tam spokojnie znajdziecie wszystkie pojazdy, które są objęte tą promocją. Jest też promocja na quady 250. Znajdziecie szczegóły wszystkie na naszym kanale na YouTubie, na Facebooku oraz na naszym Instagramie. Dzisiaj chcieliśmy Wam przypomnieć mały motorower. Jeśli chodzi o pojazdy, od kilku już dni powtarzam, że w roku 2022 nasze mniemanie o cenach różnych pojazdów zmieni się i to bardzo. Mamy już informację, że dla przykładu skuter RXL z firmy Romet, który do tej pory kosztował w granicach 6000, RXL 50, duży skuter, będzie kosztował w roczniku 2022 8300. Jest to wszystko spowodowane kilkoma czynnikami, a przede wszystkim ogromnym wzrostem kosztów transportu pojazdów z Chin oraz wzrostem na naszym rynku energii, kosztów paliwa, kosztów surowców. Wszystko łączy się razem w tą ogromną podwyżkę.
Przypominamy Wam ostatnio małe motorowery, był Ogar 202 i na rynku w zasadzie z małych motorowerów chyba Rangera firma Barton nie dysponuje w tej chwili. Jest jeszcze ZIPP JZV. Mały motorower na wzór Ogara 202, na wzór Fero 900, które kiedyś oferowała firma Junak. No i bardzo również podobny do Bartona Rangera. On występował tam w kolorze czarnym i czerwonym. Tutaj JZV, model ZIPP JZV 50, występuje w kilku kolorach, jest czarny. My prezentujemy Wam bordowego oraz grafitowego. Co też ten motorower ma? Jest to moc silnika około 2,5 konia mechanicznego, pojemność 49 cm3, silnik czterosuwowy, dwuzaworowy, chłodzony powietrzem. Prędkość maksymalna około 45 km na godzinę. Z przodu 17 opony na 2,25, z tyłu 17 na 2,5. Hamulce tu jeszcze z przodu i z tyłu mamy bębnowe. Są to wersje wszystkie na Euro 4. Kolorystyka, tak jak mówiłem, jest czarny, jest grafitowy, jest bordowy oraz niebieski. Zbiornik paliwa 8 litrów, wymiary 1860 na 725 na 1000, waga 83 kg. Oczywiście gwarancja od firmy ZIPP 24 miesiące. To by było na tyle, jeśli chodzi o motorower ZIPP JZV 50. Jest to mały motorower porównywalny z Ogarem 202, tak jak mówiłem. Chciałbym zaprosić wszystkich do odwiedzenia naszej strony salon2kolka.pl. Tam jest nasz sklep internetowy. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz profil na Facebooku, Instagramie oraz na naszym YouTubie. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I mam do Was prośbę. Bardzo nam zależy na tym, żeby nasz kanał prężnie się rozwijał. Jeśli Wam się podobało, bardzo proszę, udostępnijcie, polubcie nasz post na Facebooku, a subskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, żeby jak największe grono ludzi mogli oglądać nasze filmy dotyczące pojazdów. My ze swojej strony obiecujemy Wam, że będziemy Wam pokazywać różne filmy, przede wszystkim z nowościami, jakie przygotowali polscy producenci na naszym rynku i na bieżąco będziemy śledzić sytuację na rynku motocyklowym.
Zapraszam wszystkich na salon2kolka.pl i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. A oto nasza oferta motorowerów, motocykli i skuterów. Zaczniemy od motorowerów. Pierwszy motorower model ZXT50 w kolorze czerwonym. Drugi to Junak RAF 50 w kolorze zielonym. Potem Barton Fighter w kolorze czarnym. Barton, przepraszam, nie Fighter, tylko Sprint oczywiście. Barton Sprint RS w kolorze czarno-czerwonym. Tutaj mamy Romet WS50, który w tym roku został przemianowany na Harta 50. Wszystko to są teraz motorowery. Kolejny model to Zipp Neken, czarno-niebieski. Kolejny to Junak 902 bordowy. Kolejnym motorowerem jest Junak RAF 50 w kolorze czarno-bordowym. Kolejny to nowość w tym roku Junak 906 w kolorze czarny, zielona limonka. Potem Romet WS50, Barton Fighter w kolorze czerwonym. Kolejny pojazd Barton Sprint RS w kolorze zielonym. Potem mamy jeszcze jednego Junaka 902 w kolorze bordowym. Potem Barton Sprint w kolorze grafitowym, Barton Sprint w kolorze niebieskim, Junak RAF 50 w kolorze grafitowym macie. Potem Junak 905 w kolorze niebieskim. Kolejny to Barton Sprint RS w kolorze czarno-czerwonym. Tutaj mamy tą nowość od Rometa z tego roku, to Hart 50 w kolorze białym. Potem Barton FR w kolorze czarna limonka, czarno-limonkowy. Zipp Neken czarno-czerwony. To jest nowość od Rometa na rok 2021, Ogar 202 w kolorze zielonym. Potem Barton Fighter w kolorze czerwonym, Hart 50 w kolorze popielato z wstawkami niebieskimi, Hart 50 w kolorze czarnym, Volcano 50 w kolorze wiśniowym, kolejny nowy kolor Ogar Romet 202, Barton Fighter w kolorze niebieskim. Tu jeszcze minęliśmy Ogara 202 w kolorze niebieskim, Junaka 905 w kolorze niebieskim, To jest Romet Ogar 202 w nowym czarnym kolorze. Tutaj mamy Junak RAF 50 w kolorze czarny mat oraz Junak 902 w kolorze stalowym. To jest nowość na rok, to znaczy to jest rocznik 2021 oraz Romet ZXT w kolorze zielonym. To były wszystkie 50, czyli tak zwane motorowery. Jeszcze zobaczę, czy coś tam nie ominęliśmy na końcu. Tak, FR50 z firmy Barton w kolorze czerwonym, FR50 z firmy Barton w kolorze niebieskim oraz Barton Sprint w kolorze czarnym i na końcu Volcano 50 z firmy Barton w kolorze czarnym. A teraz przechodzimy do skuterów pojemności 50 i mamy 747 z firmy Romet. Tu mamy modele Falcon 50 z firmy Barton, czarny mat z niebieskim, czarny mat z zielonym. Kolejne to modele RXL z firmy Romet. Tutaj mamy czarno-złoty oraz niebiesko-złoty. Dalej mamy Cityline z firmy Romet w kolorze niebieskim i czerwonym oraz grafitowym. Bassa 4 z firmy Romet, czarno-zielona i czarno-czerwona. Kolejne tutaj, które widzimy, to są Tops RS 50 z firmy Zipp. Tutaj mamy niebieskie, bordowe i pomarańczowe oraz Barton. Tu mamy Galactic, czarno-zielony, czarno-niebieski oraz skutery 727 z firmy Romet w wersji czarno-czerwonej i srebrno-czerwonej. Tu mamy Veracruz trzykołowy i Barton Tres trzykołowy, to były pojazdy trzykołowe. I to by było na tyle, jeśli chodzi o skutery. Tu nam się jeszcze uchowała 607 z firmy Junak. To nowa dostawa, kolor czarny i kolor czerwony z czarnym. Model 607 z firmy Junak. I teraz przejdziemy na motocykle i po kolei. Mamy Scrambler 125 z firmy Zipp w kolorze zielonym, Torque model Devil w kolorze czarnym, SCMB, sekundeczkę, bo nam zgasło światło.
I po kolei SCMB 125 z firmy Romet, kolor czarno-srebrny, SCMB 125 srebrno-czerwony z firmy Romet. Tu mamy Windstar 125 z firmy Torku, to jest odpowiednik motocykla Classic 125 z Bartona albo Soft 125 z Rometa. Dalej VZ5 125 z firmy Zipp. Jeszcze jeden motocykl Torku Devil 125. Tutaj mamy dwa motocykle SCMB Romet 125 w kolorze srebrny z czerwonym. ZXT 125 w kolorze grafitowy z dodatkami czerwonego. Tutaj mamy Soft 125, nowa dostawa z Rometa w kolorze grafitowym i w kolorze czarnym. Tu mamy Pro XT 125 z Zippa w kolorze niebiesko-białym i czerwono-białym. Kolejny Torku Windstar, jeszcze jedna sztuka, motocykl z firmy Torku. ADV 125 w kolorze zielonym i w kolorze grafitowym. Tu mamy Junak M14 chłodzony cieczą, bardzo ciekawa propozycja od Junaka. VZ5 125 z firmy Zipp. Tu jeszcze jeden ADV 125 z firmy Romet. Tutaj RCR 125, ostatnia sztuka białego RCR-a. Tutaj mamy chłodnicę oleju, w tym roku RCR-a nie było. ZXT, przepraszam, Scrambler 125 w kolorze zielonym. Tutaj M11 Cafe z firmy Junak. Tutaj M12 Vintage, najlepiej sprzedający się pojazd z rocznika w roczniku 2020. To już są oczywiście egzemplarze 221. K125 z firmy Romet w kolorze srebrnym i w kolorze czarnym. Classic 125 w kolorze bordowym. ZXT 125 w kolorze czerwonym. No i tutaj mamy M12 Cafe, nowość od Junaka na rok 2021 w kolorze czarnym oraz czarno-bordowym. I ostatni motocykl SC125 z firmy Junak.